Ej, co? Dzisiaj powstało kolejne zamieszanie na listach ZUM. Ponad tysiąc sto kotłów peletowych wyfrunęło, nie wiadomo gdzie i jak i dlaczego. Eprel, Eprel się kłania. Ale to nie tylko kotły peletowe zostały stamtąd usunięte, również kotły na zgazowanie drewna. Część tych kotłów prawdopodobnie nie jest w ogóle produkowanych, ale tam się znalazły. Natomiast odnosząc, można odnieść wrażenie, że to jeszcze chyba nie wszystko, że w czwartek komisja sejmowa się zbiera i tam mogą powstać kolejne jakieś turbulencje, więc obserwujcie, sprawdzajcie, czy urządzenia grzewcze, które chcecie instalować w swoich domach, czy znajdują się na liście ZUM i czy dostaniecie do nich dofinansowanie, czy producenci wyrobią się z dostarczeniem wszystkich niezbędnych dokumentów do tego, abyście to wy mogli skorzystać z dofinansowania na wymarzone źródło ciepła. Trzymajcie się!